Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie temat, który zaproponowała jedna z pań w komentarzu. Przepraszam, nie pamiętam imienia, ale jeszcze podziękuję Pani raz w komentarzu przypiętym. I będziemy sobie robić temat, po czym rozpoznasz, że rozpoczął się nowy etap w Twoim życiu, że wkraczasz w jakiś nowy, świeży etap. I oczywiście możecie wybrać swoją grupę intuicyjnie, grupa numer jeden, grupa numer dwa, grupa numer trzy lub poprzez znak zodiaku. W przypiętym komentarzu macie wszystkie znaki zodiaku wypisane. I jeszcze słuchajcie, zrobimy sobie promocję z racji tego, że jest już e, środeczek grudnia, do końca dziesiątego grudnia, e, czyli do końca jutrzejszego dnia, do dziesiątego grudnia, do końca tego dnia jest promocja na czytania sezonowe. W przypiętym komentarzu również pod, podepnę link bezpośrednio do wszystkich czytań sezonowych i jest to, słuchajcie, rabat na czytanie minus dwadzieścia złotych na wybrane czytanie sezonowe, bo grudzień już mamy, zima też już tutaj do nas zmierza wielkimi krokami, więc tutaj e, zrobimy sobie taką promocję zimową. I tak, słuchajcie, więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga, a ja przechodzę już do grupy numer jeden. Czyli co dla osób, które wybrały grupę numer jeden, po czym rozpoznacie, że wchodzicie w nowy etap swojego życia. Macie energię rydwana, więc przede wszystkim po czym rozpoznacie, że zaczyna się nowy etap w Waszym życiu? Przede wszystkim po tym, że wszystkie sprawy zaczną się bardzo szybko rozwiązywać, że będzie bardzo szybkie tempo i tak jak nic mogło się nie dziać przez ileś tam miesięcy, było coś z jakimś takim zastojem, nic się być może nie działo, tak nagle wszyscy znajomi zaczną się kontaktować, tak nagle w pracy zaczną przychodzić nowe propozycje, tak nagle dostaniecie różne możliwości, otworzą się przed Wami nowe, kolejne drzwi, więc to będzie bardzo dynamiczna energia. Więc poznacie ten etap przede wszystkim po tym, że wszystko zacznie przyspieszać. Czasami jest tak, że mamy jakieś ze sobą nierozwiązane, załóżmy, sprawy, jakieś kwestie. Czekaliśmy, aż coś się rozwiąże, już o tym zapomnieliśmy, albo czekamy na reklamację, czekamy na coś z terminem i nagle dostajemy tą odpowiedź. Za chwilę dostajemy kolejną, a za chwilę rozwiązuje się jeszcze jakaś sprawa sprzed roku, a tutaj ym, za chwilę coś jeszcze dobrego do nas idzie. Więc zaczną rozwiązywać się wszelkie sytuacje, ale na Waszą korzyść, to przede wszystkim. I właśnie po tym roz-, rozpoznacie, że już za chwilę wchodzicie w nowy etap swojego życia. Bo to będzie, słuchajcie, taki czas, słyszę, na zasadzie, że Wszystkie kwestie, wszystkie sprawy przed tym nowym etapem po prostu będą musiały zostać zakończone. Dlatego nagle wszystkie sprawy zaczną się rozjaśniać. To mogą być nawet sprawy y, typu, nie wiem, pokłóciłam się z przyjaciółką, nie wiem, trzy miesiące temu i jeżeli ta przyjaciółka będzie miała być jeszcze w Waszym życiu, no to zdecydowanie możecie być pewni, że przed tym nowym etapem ona się do Was odezwie i będzie szansa na pogodzenie. Więc to jest taki czas, gdzie wszystko przyspieszy po to, żeby rozwiązać wszelkie sprawy, wszelkie jakieś trudności, które być może mieliście, po to, żeby oczyścić całkowicie energię i móc całkowicie wejść w nową, świeżą energię, nowy, świeży start. Czekajcie, ja tutaj wejdę w kadr, bo kart sobie nie przygotowałam, więc już patrzymy, co dalej. Ale właśnie to jest głównym motywem to, że wszelkie sprawy będą musiały zostać zakończone przed nowym etapem, dlatego nagle ten czas przyspieszy w załatwianiu wszystkiego. Więc co tutaj dalej dla Was? Po czym rozpoznacie, że rozpoczyna się nowy etap Waszego życia? Macie rycerza buław. Poczujecie to też po tym, że Wasza energia mocno się zmieni. Czuję Was bardziej na takiej zasadzie, że budzicie się któregoś dnia albo macie jakiś taki spokojny dzień i nagle nadchodzi do Was, wiecie, taka refleksja, że kurczę, jestem gotowy na coś nowego. Nie wiem, co to będzie, ale czuję w sobie taką wewnętrzną gotowość na zmianę w swoim życiu. Albo czuję, że coś wielkiego zmierza w moją stronę. Więc niektórzy z Was poczują, że coś idzie w Waszym kierunku wielkiego, że będzie to ogromna zmiana, że właśnie to będzie ten nowy etap, bo osoby, które tutaj bardziej właśnie pracują z energią, słuchają swojej intuicji, wyczują to w ten sposób, że coś wielkiego zmierza i czuje się to w kościach, że zaczyna się coś nowego na dniach. Natomiast reszta z Was może to poczuć troszeczkę inaczej. Poczuć to jako wewnętrzną gotowość, że kurczę, chciałabym czegoś nowego w swoim życiu. Jestem gotowa, jestem otwarta, zobaczę, co mi życie przyniesie, ale to już jest ten czas, gdzie czuję, że jest, nie wiem, zbyt duża rutyna, że zbyt długo coś trwa. Czuję, że to jest czas na coś nowego, na otwarcie nowych drzwi, otwarcie nowych dróg. I taką energię również w sobie poczujecie, więc jedną albo drugą, natomiast na pewno będzie wewnętrzne takie przeczucie, że tak, jestem gotowa, chcę czegoś nowego, więc wasz nowy etap, czuję, że Wy będziecie bardzo gotowi na ten nowy etap. Nie czuję tego na zasadzie, że wiecie, czasami ten nowy etap przychodzi znikąd i my w ogóle nie jesteśmy przygotowani, tylko czuję, że właśnie najpierw po... zakończą się stare wszelkie sprawy, jakieś trudności, jakieś kwestie i Wy przy tym wszystkim będziecie bardzo gotowi już na nowy, świeży start. Więc Wasza grupa będzie bardzo gotowa na ten nowy etap.
I wcześniej wyczujecie, że on nadchodzi, bo ten moment właśnie rozwiązywania wszelkich spraw będzie dla Was kluczowy. I macie energię Giermka Buław ponownie. I to będzie, słuchajcie, taki moment, w którym również zaczniecie więcej dostrzegać kolorów życia. Być może teraz są różne momenty w naszym życiu, więc tutaj nie będę wchodzić w to głęboko, ale z tą energią Giermka Buław czuję to na takiej zasadzie, że chce mi się żyć, że czuję, że życie na nowo gdzieś nabiera tego sensu, albo nawet jeżeli na co dzień czujemy ten sens, to czujemy jakąś taką energię w sobie ekscytacji, że przecież życie może przynieść jeszcze tyle przepięknych możliwości, tyle przepięknych szans, tyle przepięknych cudów. I to też w sobie poczujecie. Poczujecie, że życie może jeszcze wiele Wam błogosławieństw postawić na Waszej drodze, ale przede wszystkim na nowo uwierzycie w szczęście, na nowo uwierzycie w życie. To będzie kluczem. Więc jeżeli tutaj słyszę, że są jakieś osoby na ciężkich etapach w swoim życiu, które gdzieś tam cały czas mają pod górkę, naprawdę nie martwcie się, bo mój rok, ten dwa tysiące dwudziesty czwarty, naprawdę jest też pod górkę, więc wiem, co czujecie. Natomiast jeżeli są tu takie osoby, a czuję takie osoby, taką, wiecie, mm, przeciwieństwo energii, to tak czy siak, słuchajcie, jeżeli teraz tego nie czujecie, to jest to ok, bo jest to opis, kiedy ten nowy etap zacznie pojawiać się w waszym życiu. I dopiero to poczujecie. Ale zapewniam Was, że będziecie szczęśliwi w życiu i że przyjdzie taki moment, gdzie jednak któregoś dnia przyjdzie do Was ta przepiękna energia i na nowo poczujecie, że chcecie być znowu szczęśliwi w życiu i że dajecie sobie na to pozwolenie, albo na nowo uwierzycie, że życie może jeszcze przepięknie się ułożyć. I to będzie zwiastun nowego początku. Więc nie rezygnujcie z siebie, nie rezygnujcie z marzeń. To, że teraz jest pod górkę, okej, są takie momenty, życie na tym polega, że raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale też nie bądźcie tak pesymistycznie nastawieni, że to nigdy się nie skończy, bo się skończy i będzie znacznie lepiej i to poczujecie. I nie musicie tego czuć na tu i teraz, że mm, jestem szczęśliwy w swoim życiu, e, ale dopiero to się pojawi, ta energia u Was. Macie energię Króla Buław oraz energię Arcykapłanki. Też zauważycie u, sobie, u siebie taką dużą zmianę na zasadzie, przecież tu nic nie było, okej, nieważne. Um, poczujecie u, u siebie taką ogromną zmianę na zasadzie, że z jednej strony patrzycie bardzo przyziemnie, chcielibyście zrobić to, to czy tamto, ale z drugiej strony ciągnie Was ta bardziej wasza duchowa strona, ta bardziej głos waszej intuicji Was ciągnie w jakimś kierunku.
Więc będziecie mogli dostrzec, że zarówno na poziomie takim przyziemnym, ziemskim, wpadacie na świetne pomysły, na świetne inspiracje, macie w sobie siłę i moc do tego, żeby tworzyć, czyli też wrócą jakieś Wasze siły witalne, więcej takiego, takiej inspiracji, motywacji, determinacji do działania, ale również na poziomie duchowym będziecie czuć gotowość i otwartość, żeby to przyjąć. I troszeczkę może to się właśnie ze sobą kłócić, że jednego dnia, załóżmy, będziecie chcieli spędzić dzień, nie wiem, załóżmy w jakiś taki bardzo przyziemny sposób, czyli wstaję, idę do pracy, czytam książkę, wracam, idę spać, a z drugiej strony wasza intuicja, wasza dusza będzie krzyczeć, ale znajdź w tym dniu czas, nie wiem, na medytację, na wsłuchanie się w siebie i będziecie łapać się na tym, że kurczę, z jednej strony chcę tak, ale z drugiej strony chcę też tak, ale znowu nie wiem, dlaczego chcę w ten sposób. Więc nie martwcie się, jeżeli będziecie mieć takie chwile przeciwieństw, że z jednej strony chcecie podejść do życia bardzo praktycznie, bardzo przyziemnie, tak zdroworozsądkowo, a z drugiej strony mówicie sobie nie, idę na żywioł, bo czuję, że będzie dobrze, no nie? Czyli chcecie na przykład podjąć jakąś decyzję i zdroworozsądkowo jest na nie, żeby nie wchodzić w to, a wy czujecie intuicyjnie nie, ja, ja w to wchodzę, chcę w to wejść i skaczę na głęboką wodę. I to są takie przeciwieństwa, które również będziecie tutaj mogli u siebie zauważyć właśnie jak zaczniecie wkraczać w ten nowy etap w swoim życiu. Więc macie przepiękne energie. Mam nadzieję, że to będą bardzo ważne i cenne dla Was wskazówki. Myślę, słuchajcie, też, że sobie jeszcze nie, nie obiecuję, czy w grudniu, ale zrobimy sobie na pewno film z tym, z czym będzie związany Wasz kolejny etap Waszego życia, żebyście mieli pełniejszy wgląd. Dzisiaj skupiamy się na wskazówkach, po czym rozpoznacie ten czas. Więc tak to, słuchajcie, mi się dla Was pokazuje i oczywiście przypominam, że na wszystkie czytania sezonowe jest minus dwadzieścia złotych od standardowej ceny, więc jeżeli ktoś jeszcze chce skorzystać z zimowych czytań, to serdecznie zapraszam. W przypiętym komentarzu link do czytań. Więc ja Wam życzę samych cudowności i przechodzę do grupy numer dwa. I witam osoby, które wybrały grupę numer dwa. Nie wiem, dlaczego od razu już obróciłam tą kartę, więc może, słuchajcie, tak być, że większość z Was, oglądając ten film, stwierdzi, poczuje, że tak, już wchodzę w ten nowy etap swojego życia i czuję to w kościach. Dlatego, że ta energia jest bardzo szybka, więc ten nowy etap może naprawdę u Was najszybciej w Waszej grupie się zadziać. A tak jak mówię, niektórzy z Was, słuchając ten film, mogą już tak naprawdę poczuć, że ten nowy etap już się zadziewa.
Więc Wy macie energię dziesiątki buław, więc nowy etap będzie związany z takim przeciążeniem, bym troszeczkę powiedziała, że bardzo dużo się dzieje, zarówno w sferze romantycznej, a nie, a u niektórych z Was na przykład rodzinnej, przyjacielskiej, tak? Którejś z tych, ale ta sfera towarzyska jest tutaj w jakiś sposób taka w tej dziesiątce buław, czyli nie wiem, ktoś ciągle do mnie pisze, ktoś coś ciągle czegoś ode mnie chce, tutaj nie wiem, z kimś jestem w kontakcie, tutaj nie wiem, niektórzy z Was poznają kogoś nowego. W sferze pracy, w sferze obowiązków też dzieje się dużo, cały czas jest co robić i tak naprawdę każdy dzień macie wypełniony po brzegi i ciężko Wam jest znaleźć czas na coś takiego, wiecie, żeby usiąść i po prostu nic nie robić. Więc ten nowy etap w swoim życiu poznacie po tym, że w niego wchodzicie, bo kilka dni wcześniej lub tygodni właśnie będzie taki czas w Waszym życiu, gdzie będzie bardzo dużo się działo w każdej ze sfer. I ja nie mówię czegoś złego, czy czegoś, czy czegoś takiego, wiecie, wyjątkowego, wielkiego, ale po prostu będzie się działo, będziecie mieli co robić, z jedn-, nie wiem, na przykład z pracy idziecie w obowiązki w domu, a za chwilę, nie wiem, ktoś jeszcze prosi o jakąś przysługę albo trzeba coś zrobić. Więc poznacie to po tym, że będziecie mieć jakiś intensywny czas w swoim życiu, że będzie naprawdę aktywne, aktywnie, będzie dużo rzeczy do zrobienia, będziecie mogli mieć czasami takie poczucie, że tak dużo rzeczy się dzieje, że wy tak naprawdę nie wiecie, co się dzieje, ale wszystko nagle gdzieś tam wychodzi, trzeba nagle wszystkim się pozajmować. I tak jak mówię, to nie dotyczy jakichś złych rzeczy, więc również się nie bójcie, tylko po prostu to jest dla nas wskazówka, że będzie to dla Was taki intensywny czas, gdzie poczujecie, że kurczę, no nie mogę usiąść na spokojnie i zastanowić się, co dalej, bo cały czas muszę działać, bo cały czas tutaj coś robię, cały czas coś tutaj się dzieje. Więc zobaczymy, po czym jeszcze rozpoznacie, że wchodzicie w nowy etap w Waszym życiu. Macie asa monet. Ja to troszeczkę e, słyszę na zasadzie, że taka końcowa burza przed uspokojeniem. Że to jest takie końcowe oczyszczenie z wszystkiego. Że będziecie poświęcać swoją energię na przeróżne obowiązki, na przeróżne wydarzenia i potem nagle przyjdzie do Was taki spokojny czas, jak niby, jak nigdy nic, po prostu. Z dnia na dzień to się tak wydarzy. Więc, nie wiem, poprzednie tygodnie mieliście bardzo pracujące i nagle przychodzi, nie wiem, środek jest tygodnia, załóżmy wtorek i ten dzień jest bardzo spokojny. Nagle wszystko gdzieś tam ustaje, nagle ludzie zajęli się sobą, nagle w pracy jest mniejszy młyn, nagle każdy jest spokojny, nagle każdy jest wyciszony. Wasze otoczenie będzie bardzo takie dobrze zorganizowane i to również rozpoznacie, że zamiast lecieć z byle pierdołą do Was, zaczną bardzo mocno skupiać się na tym, żeby swoje rzeczy rozwiązywać samemu.
I już będziecie wiedzieć po tym asie właśnie monet, po tym spokojnym dniu, że kurczę, ale jak to? Jest zbyt spokojnie, że już weszliście w nowy etap. Więc to będzie przed nowym etapem, a to będzie w trakcie, gdy wejdziecie w nowy etap. Poczujecie, że właśnie coś jest kurczę aż nie tak, bo wszyscy są jacyś dobrze zorganizowani, wszystko jest jakieś takie spokojne, wszystko zaczyna się jakoś przepięknie układać. No i to będzie właśnie zwiastun tego waszego nowego początku, nowego etapu. I słuchajcie, też tutaj muszę to powiedzieć, bo też powiedziałam to w grupie numer jeden, że na pewno zrobimy sobie, ale nie wiem czy w grudniu, czy w styczniu, czytanie, z czym będzie związany wasz nowy etap życia. Więc dzisiaj sprawdzamy sobie wskazówki, po czym rozpoznacie, że w niego wchodzicie, ale na pewno zrobimy sobie też taki film, z czym będzie związany ten nowy etap. Ale zobaczmy, co tutaj więcej, jakie tutaj więcej wskazówki dla Was. Macie energię diabełka. No właśnie, będziecie mieć sobie troszeczkę takie poczucie diabełkowej niepewności, że jest zbyt spokojnie, w sumie nie wiem, co się dzieje, ale wszystko zbyt dobrze się układa. I wiecie, czasami tak, tak myślimy, no ja tak jak na ironię, że jest pięknie, wszystko dobrze się układa, ale zawsze przywykliśmy do tego, że życie w jakiś sposób nas zaskoczy. I wchodzicie w przepiękny, bardzo spokojny czas, gdzie jest aż bardzo spokojnie, jest fajnie zorganizowane otoczenie, nikt was tutaj, wiecie, nie zaczepia, nie traci waszego czasu i wejdziecie w taką energię diabełka na zasadzie właśnie, że hmm, ale jest zbyt spokojnie. Jak jest zbyt spokojnie, to na pewno coś się zaraz zadzieje. I zadzieje się, ale właśnie ten nowy etap, zadzieje się coś dobrego, coś pięknego w waszym życiu. Więc wy będziecie mogli przeczuwać, bo wiecie, z, z diabełkiem przeczuwamy, że zaraz coś zacznie się sypać. Albo przeczuwamy, że kurczę, zaraz coś wyniknie takiego, co mnie zmiecie. Ale tutaj właśnie nie. Życie pozytywnie was zaskoczy, bo w tym spokojnym etapie, gdzie będziecie właśnie też czuć, że hmm, jest zbyt spokojny, no coś, coś się święci, coś na pewno zaraz pójdzie nie tak. Życie przepięknie Was zaskoczy, bo ten nowy etap, który pojawi się w Waszym życiu, będzie ogromnym błogosławieństwem i nie będzie czymś złym, tylko właśnie pozytywną niespodzianką. Więc po części dobrze wyczujecie, że coś się święci, że to jest taka cisza przed burzą, ale nie w tym kierunku. Bo idzie nowy etap, który jest szczęśliwy, więc nie wydarzy się nic złego, ale tak jak mówię, przez tego asa monet będziecie troszkę w takim poczuciu, że kurczę, jest zbyt spokojnie. Dlaczego ludzie nagle ustali, nie wiem, w konfliktach? Dlaczego nagle wszystko zaczyna być tak fajnie ułożone? No, coś jest nie tak. Nic nie jest nie tak, życie Was nie testuje, tylko tak naprawdę wchodzicie w nowy etap i to będzie bardzo piękny dla Was czas.
Co więcej dla Was? Macie dwójeczkę buław, więc będziecie troszeczkę tacy zdezorientowani, to czuję, że wraz z nowym etapem będziecie zdezorientowani, co się właśnie zadziewa. Będziecie czuć dookoła siebie jakąś taką, powiedziałabym, troszeczkę właśnie dziwną magię. Taką dziwną, piękną energię, którą ciężko jest wyjaśnić normalnymi słowami. Wiecie, czasami jest w życiu taki czas, gdzie wszystko wydaje nam się takie bardzo magiczne, takie pełne synchroniczności, pełne ochrony. I również potem właśnie poczujecie, że nadchodzi nowy etap. Będziecie mieć delikatnie takie poczucie dezorientacji, że nie wiem, co się dzieje, czuję, że coś idzie, pewnie coś zaskoczy mnie źle, tutaj nagle życie zaskakuje Was pozytywnie, ale z tą dwójką buław jesteście troszkę tacy niepewni, bo z jednej strony będziecie gdzieś tam przeczuwać, że o, może idzie do mnie nowy etap, ale z drugiej strony będziecie to wypierać i mówić, nie, to na pewno jeszcze nie teraz, no bo co mogłoby się zadziać, no nie? Więc będzie taka u Was troszeczkę energia gryząca się, natomiast też będziecie czuć w sobie już na końcu, gdy wejdziecie już w ten nowy etap całkowicie, będziecie czuć ogromną ochronę, będziecie czuć, że życie przepięknie Was prowadzi, będziecie widzieć wszędzie ogrom synchroniczności, czy to liczby anielskie, czy wszędzie jakieś znaki, czy jakieś cytaty, czy jakieś ważne piosenki dla Was, ale wtedy Wasze życie naprawdę będzie pełne takich synchroniczności, pełne, powiedziałabym, takiej magii, jakbyście się czuli po prostu w jakimś filmie. I to będzie dla Was bardzo ważny czas. I w Waszym przypadku, tak jak powiedziałam, niektórzy z Was mogą już tak się czuć, bo w Waszej grupie czuję, że ten nowy etap przyjdzie najszybciej. Ok? Więc tak to, słuchajcie, mi się dzisiaj dla Was pokazuje. W Waszej grupie również przypomnę, że na wszystkie czytania sezonowe jest minus dwadzieścia złotych rabatu do końca jutrzejszego dnia, czyli do końca dziesiątego grudnia. I w przypiętym komentarzu jest link do wszystkich czytań sezonowych. Więc tak to, słuchajcie, mi się dla Was pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. I patrzymy, co dla grupy numer trzy. Po czym poznacie, że wkraczacie w nowy etap w swoim życiu. O, macie Króla Kielichów. Przede wszystkim przed nowym etapem, przed samym wejściem w ten nowy etap w swoim życiu poczujecie, może nie poczujecie, ale zjawi się w Waszym życiu jakaś bardzo ważna osoba. Albo zbliżycie się do kogoś, ale ja to czuję bardziej na energii, na, e, bardziej pod względem energii przyjaciela, przyjaciółki. Więc przed wejściem, tuż przed samym wejściem w ten nowy etap, niektórzy z Was mogą kogoś poznać albo właśnie zacieśnić istniejące już więzi przyjacielskie z kimś.
Natomiast będziecie mieć obok siebie jakąś osobę, która będzie na Was patrzeć sercem. Ja nie mówię, że miłośnie, ale sercem. Ta osoba będzie chciała dla Was dobrze, będzie mieć dobre intencje, będzie tutaj Wam życzyć jak najlepiej, będzie dla Was chciała po prostu dobrze i Wy dla tej osoby również. Będzie między Wami tak naprawdę fajna taka przyjacielska nić, więc ta przyjaźń, jeżeli dopiero się zacznie przed tym nowym etapem, bo dla niektórych z Was, tak jak mówię, to będzie dopiero rozpoczęcie, dla innych z Was to będzie jakby rozwinięcie już istniejącej jakiejś więzi, ale tak czy siak to będzie coś, co będzie trwać lata. To jest jakaś wyjątkowa osoba w Waszym życiu, która będzie Wam towarzyszyć w tym nowym etapie Waszego życia. I przede wszystkim ta osoba będzie dla Was ogromnym błogosławieństwem. Dlaczego? Dlatego, że mieć prawdziwego przyjaciela to jest naprawdę ogromne błogosławieństwo. I dzięki tej osobie wielokrotnie będziecie czuć się spokojni. Ta osoba właśnie jakby bardzo mocno wprawiała Was w taką energię, że na przykład Wy się czymś stresujecie, rozmawiacie z tą osobą i jesteście jak ten król kielichów, wyciszeni, pełni nadziei i w końcu świat się zmienia. Więc ta osoba będzie mieć na Was przede wszystkim ogromny wpływ, ale taki kojący, taki otulający, wspierający. Ta osoba będzie iść z Wami w ten nowy etap i wielokrotnie będzie Was wspierać i Wam pomagać. Sama obecność tej osoby może powodować, że będziecie bardziej wyciszeni w życiu, że będziecie mniej się obawiać różnych rzeczy, że będziecie czuć się bardziej bezpieczni, ale ta osoba będzie ogromnym błogosławieństwem, więc to już bardzo mocno dla Was czuję. Więc po czym rozpoznacie, że wkraczacie w nowy etap w swoim życiu, że rozpoczął się nowy etap w Waszym życiu? Macie asa buław, będziecie mieć ogrom iskry, ym, kreatywności, inspiracji, chęci do życia. Energia życiowa będzie Was po prostu roznosić. Znacie ten stan, jak jesteśmy zakochani, tak świeżo, świeżo zakochani, ym, albo zauroczeni. Jedno z dwóch, wybierzcie swoje. I chce nam się wszystko. Nagle stwierdzamy, że zmienimy całe swoje życie, albo coś chcemy ulepszyć, albo stwierdzamy, że zacznę zdrowo się odżywiać, albo zwracam większą uwagę na pielęgnację, albo nagle gdzieś tam czas w pracy staje się przepiękny. No nie? I, to, i tak właśnie się poczujecie. Więc poznacie po tym, że rozpoczął się nowy etap w waszym życiu, że będziecie mieć sobie z tym asem buław ogrom radości, ogrom siły, ogrom takiej motywacji do życia. I powiedziałabym, że w waszej grupie ten nowy etap pokazuje się taki zatarty. Czyli najpierw pojawia się ta osoba lub zacieśnienie więzi z tą osobą i nie wiadomo, kiedy wejdziecie w ten nowy etap i już będziecie właśnie pełni sił, pełni chęci do życia, będziecie bardzo kreatywni, będziecie po prostu chcieli zdobyć świat. I potem poznacie, że weszliście w nowy etap w swoim życiu, bo będziecie mieć ogrom w sobie sił, które wezmą się po prostu znikąd tak naprawdę.
Wasze nastawienie się bardzo mocno zmieni i tej energii na pewno nie przeoczycie. Uwierzcie mi, to jest energia, która powoduje, że na nowo zakochujemy się również w życiu. To jest energia, która powoduje, że na nowo widzimy świat w przepięknych kolorach. Wierzymy, że czeka nas coś pięknego i Wy wejdziecie w taką energię. Co macie więcej? Macie dwójeczkę buław, więc niektórzy z Was, którzy wybierali intuicyjnie, mogli też myśleć nad grupą numer dwa, albo ktoś wybrał i intuicyjnie, i poprzez znak zarówno grupę numer trzy, jak i dwa. Macie sąd ostateczny, więc powiedziałabym, że zaczniecie całkowicie nowy etap w swoim życiu, ale tego nie przeoczycie. Więc Wasze znaki to będzie przede wszystkim ogrom siły życiowej, przed tym właśnie zacieśnienie jakiejś więzy, a, więzów, um, albo właśnie poznanie nowej osoby do przyjaźni, ale też przepięknym znakiem dla Was będą motyle lub ważki. Im bliżej będzie właśnie, jak już wejdziecie w ten nowy etap w swoim życiu, będziecie widzieć ogrom motyli lub ważek, waszek, waszek, wa, waszek, ważka. Widzicie? Łamie mi się <laughs> język, przepraszam Was za to. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to odmienić, więc przepraszam. Ale i ważki będą, i motyle będą, i to będzie tak naprawdę taki symbol z góry i taki wyraźny znak, że weszliście w nowy etap w swoim życiu. I niektórzy mogą powiedzieć, ale co jeżeli zimą ma się rozpocząć ten nowy etap? To może, słuchajcie, być tak, że wszędzie gdzieś tam na Instagramach, Facebookach, gdziekolwiek będziecie widzieć zdjęcia motyli lub ważek, wa, ważki po prostu. Więc też również u Was pokazuje się symbolika, co jest bardzo ważne. Ten motyl to też jest transformacja, więc już mogę Wam zdradzić, że Wasz nowy etap będzie związany z lekkością w życiu. Że ten nowy etap, który zmierza w Waszą stronę, będzie miał za zadanie pokazać Wam życie od całkowicie innej strony, z inną perspektywą. Jakby to był taki czas, który ma Wam w jakiś sposób właśnie wynagrodzić ciężkie czasy, przez które być może przechodziliście przez ostatnie lata, żebyście mogli jak ten motyl latać i po prostu widzieć piękno w tym życiu. Więc to dla Was bardzo mocno czuję. Czy coś więcej, po czym rozpoznacie, że wkroczyliście w nowy etap w swoim życiu? Macie energię sprawiedliwości. Również, słuchajcie, przyjdzie do Was ktoś, kto Was przeprosi. Każdy z nas może mieć jakąś taką osobę, sytuację, w której czuliśmy się nie, niewłaściwie osądzeni, albo nie wiem, z kimś się pokłóciliście, ale też wraz z tym nowym etapem czuję, że jakaś osoba albo sytuacja zostanie rozstrzygnięta z korzyścią dla Was.
Jakby ktoś przyszedł do Was z przeprosinami lub właśnie została przyznana Wam racja, że tak, miałeś rację, mogłem postąpić tak, tak czy inaczej. Więc albo ktoś przyjdzie z przeprosinami, albo też ktoś przyzna Wam rację, um, ale w jakiejś takiej bardziej istotnej dla Was kwestii, bo to nie jest jakaś błahostka, bo to jest związane z nowym etapem Waszego życia, więc też koniecznie ktoś do Was przyjdzie Was albo przeprosić, albo przyznać Wam rację, co Was ukoi troszeczkę, uspokoi. I tak naprawdę ktoś właśnie tutaj może po prostu tym czynem energetycznie już oczyścić energię między sobą a Wami po prostu. Jakby została całkowicie oczyszczona i nie trzeba było nią już się tutaj więcej przejmować. Więc również będziecie czuć, że jakaś relacja przechodzi całkowite oczyszczenie lub przez proces wybaczenia w jakiś sposób, więc, ale ta osoba to nie jest ten przyjaciel, to jest ktoś inny. Natomiast tutaj też poczujecie, że jakiś kontakt z kimś, jakieś połączenie, relacja została całkowicie oczyszczona. Więc tak to, słuchajcie, mi się dzisiaj dla Was pokazuje. Na pewno zrobimy sobie jeszcze film, jaki nowy etap um, dla Was będzie, czyli czego on będzie dotyczyć. Jak i również u Was również przypominam, że jest rabat na czytania sezonowe, minus dwadzieścia złotych do końca jutrzejszego dnia, czyli do końca dziesiątego grudnia. Jeżeli ktoś chce skorzystać, to w przypiętym komentarzu macie podpięte wszystkie czytania sezonowe. Więc ja Wam życzę samych wspaniałości, wszystkiego co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa.